Zajebiście jest być recenzentem. Dzień dobry w ten piękny i słoneczny dzień. Dzisiaj długo oczekiwany przeze mnie film, wcale nie tego, że będę się objadał w domu, czyli test najnowszych kremów proteinowych od Fitness Authority. Serdecznie zapraszam. Myślę, że o firmie nie trzeba za wiele mówić. Jeden z czołowych producentów na polskim rynku suplementacyjnym. Duża, znana marka, przede wszystkim już z legendarnego Napalmu czy Antykataboliksa. Od wielu, wielu lat aktywnie działa w tym biznesie. Szerzej o kremach proteinowych, czyli dla kogo, po co, czemu.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Wypowiadałem się w filmach o masłach orzechowych oraz fit zamiennikach prowadzącego. Także jeżeli jesteś zainteresowany bądź zainteresowana, to odsyłam do tamtych filmów. Co do recenzowanego produktu, jest to nowość w ofercie producenta. Dostępnych mamy około 10 różnych smaków, a my dzisiaj przetestujemy aż 8 z nich, gdyż tyloma obecnie dysponujemy. Fitness Authority szczyci się unikalnym i intensywnie słodkim smakiem. Czy tak jest w rzeczywistości? Zanim to sprawdzimy, garść suchych informacji. Standardowo zacznijmy od opakowania. Nasz bohater zapakowany jest w klasyczny, jak dla tego typu produktów, plastikowy słoiczek w gramaturze 500 gramów. Obklejony ładną, schludną folią termokurczliwą, gdzie wersja smakowa od razu rzuca nam się w oczy. Wieczko zabezpieczone jest oprócz wcześniej wspomnianej folii termokurczliwej folią aluminiową. Patrząc na skład, jest on dobry, prosty i krótki. Jako bazę mamy tłuszcz shea, maltitol jako stabilizator i substancję słodzącą, izolat białka serwatkowego jako źródło protein. I tutaj należy się małe wyróżnienie dla producenta, gdyż zdecydowana większość konkurencyjnych kremów bazuje na koncentracie. Idąc dalej mamy olej rzepakowy, emulgator w postaci lecytyny oraz aromat. Dodatki różnią się w zależności od wersji smakowej. Przykładowo w białej czekoladzie znajdziemy mleko pełne w proszku, w smakach czekoladowych kakao obniżonej zawartości tłuszczu, czy nawet 3% klasycznej czekolady. W kokosowym wiórki i pastę kokosową, w marcepanie i słonym migdale pastę migdałową, w cappuccino kawę rozpuszczalną, a w słonych smakach sól w niewielkich ilościach. Rozkład makroskładników również jest niemalże identyczny. Mamy około 550 kilokalorii na 100 gramów, 40 gramów tłuszczu, w tym od 12 do 20 gramów tłuszczów nasyconych w zależności od wersji smakowej, 32 gramy węglowodanów, w tym 0 cukru i wszędzie równe 21 gramów białka. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, to jest lepiej jak dobrze. 29 zł za pół kilo to raczej cena przypominająca zwykły fit krem, a nie jego proteinowy odpowiednik, który zazwyczaj jest troszeczkę droższy. No, koniec tego pitu pitu, zajmiemy się tym, co niedźwiadki lubią najbardziej.
Na pierwszy ogień podwójna czekolada. Konsystencja jak typowa Nutella, delikatnie zbita, gęsta, ciągnąca się i kremowa, pływająca, lecz nie leista, więc świetnie sprawdzi się jako smarowidło. Podwójna czekolada jest idealnym określeniem tego smaku. Wyraźnie czuć kakao, zdecydowanie gorzkie, ale nie na poziomie 80 czy 90%. Aromat jest bogaty, intensywny i słodki. Bardziej doświadczeni smakosze poczują dodatek izolatu, lecz nie daje się on we znaki. Fanom smaków czekoladowych jak najbardziej polecam. Ode mnie leci solidny 8 na 10. Marcepan. Konsystencja bardziej zbita od poprzednika. Gęstsza i mniej ciągnąca się, ale wciąż mocno kremowa i miękka. Na pewno nie pływająca. Rewelacyjny smak. Bardzo mocny i wyczuwalny aromat. Chyba najmocniejszy z całej serii. Z początku świetnie czuć marcepanowy posmak, który po chwili przechodzi w migdałowy, co nie do końca mi się podobało. Trochę słodszy jak poprzednik, także uważajcie z ilością, bo łatwo się zasłodzić w tym przypadku. Jako fan marcepanów daję od siebie 8,5 na 10. Kolejno mamy białą czekoladę, której konsystencja jest leista i pływająca. Bardziej przypomina polewę, choć wciąż sprawdzi się jako smarowidło. Jeżeli chodzi o smak, moim zdaniem jeden z faworytów całej serii. Aromat jest mocny, intensywny i dobrze odwzorujący oryginał. Ciężko znaleźć jakieś ale. Można długo jeść łyżkami i się zapomnieć. Tutaj daję od siebie 9 na 10. Następnie mamy słony migdał, którego to konsystencja jest niemalże taka sama jak marcepanowa. Chociaż wydaje się trochę bardziej zbita, ale wciąż jest kremowa i miękka. Mieszanie łyżką nie wymaga użycia większej siły. Jeżeli chodzi o smak, jak wcześniej był jeden z faworytów, tak tutaj moim zdaniem mamy najsłabszy krem. Smakuje również bardzo podobnie jak marcepan. Mam nawet wrażenie, że może być to ten sam aromat, tylko mniej agresywny, mniej wyczuwalny i trochę słony. Wciąż jest to dobre, natomiast takie połączenie nie powoliło moich kubków smakowych. Ocena 6,5 na 10. Kolejnym smakiem będzie cappuccino o konsystencji trochę miodowej, zbitej, gęstej, ciągnącej się i przy mieszaniu łyżką trzeba użyć trochę siły, ale wciąż dalej jest to kremowa konsystencja. Smakowo, ogólnie rzecz biorąc bardzo dobry. Z całej serii kremów temu aromatowi najbliżej do oryginału. Jest on mocny, wyczuwalny, ale nie przesadny. Świetnie odwzorowuje posmak kawowy. Moim zdaniem najbardziej udany wariant smakowy pod tym względem. Niestety nie jestem fanem słodyczy o smaku kawowym, więc tutaj ocena będzie bardzo subiektywna, czyli najwyżej 7 na 10, ale dostaje on wyróżnienie za najbardziej realistyczny aromat. Dalej mamy słony karmel. Jego konsystencja jest odrobinę twarda, zbita, lepka i ciągnąca się. Trochę przypomina glinkę do włosów. Ogólnie najbardziej zbity krem z całej serii. Produkt ciężko wymieszać łyżką, natomiast jest on na tyle kremowy, iż da się go bez problemu rozsmarować np. Po waflu. Pod kątem smaku jest to jeden z moich ulubieńców. Znów świetnie odwzorowany aromat. Bardziej słodki aniżeli słony. W pierwszych chwilach czuć słodkość karmelowo-krówkową, a po sekundzie sól delikatnie uderza nasze kubki smakowe, tworząc przy tym moim zdaniem świetną kombinację. Tutaj daję od siebie 8,5 na 10.
Przedostatni jest kokos, który jest faworytem pod względem konsystencji. Coś pomiędzy białą czekoladą a marcepanem, czyli idealnie kremowa konsystencja, która nam się nie rozlewa. Patrząc na smak, co tu dużo mówić. Kokos prawie zawsze będzie wyśmienity i tak też jest w tym przypadku. Wiórki kokosowe i pasta kokosowa nadają charakteru temu smakowi. Także nie rozpoznacie, czy to zwykły krem, czy jego proteinowa wersja. Mój drugi faworyt, przy którym można się zapomnieć i tutaj również leci ocena 9 na 10. I na sam koniec czekolada z orzechem laskowym. Jego konsystencja, ponownie jak w przypadku podwójnej czekolady, jest typowo nutellowa, chociaż odrobinę bardziej leista. Na pewno zauważalna jest lekka tekstura pod zębami. Smak wybitnie mleczno-czekoladowy z wyraźnymi nutami orzecha laskowego. Po prostu świetnie wyważony, bez orzechowej goryczki. Bardzo mi przypadł do gustu ten smak i od siebie daję ocenę 8,5 na 10. No i co ja mam powiedzieć? Zdecydowanie są to smaczne kremy z dobrym, prostym, krótkim składem, gdzie nie uświadczymy grama cukru. Trzeba faktycznie przyznać producentowi, że aromaty są mocno intensywne i wyczuwalne. Zdecydowanie odrobili pracę domową w kwestii fit smarowideł. Muszę tutaj ponownie wyróżnić produkt za dodatek izolatu jako źródła protein. A czy znajdziemy jakieś wady warte podkreślenia? Pomijam tutaj kwestie smakowe, gdyż ktoś inny może ocenić słony migdał na przykład na 10 na 10. Ale nie ma róży bez kolców. A tutaj takim kolcem będą niemałe ilości tłuszczów nasyconych w niektórych smakach. Koniec końców mamy bardzo dobry produkt ze świetnym stosunkiem cena do jakości. I to tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję kremów proteinowych od Fitness Authority. Dzięki za uwagę. Ja się z Wami żegnam, zabieram kremy do domu i będę je konsumować. Jak zwykle przypominam o naszych mediach społecznościowych oraz kodzie rabatowym do naszego sklepu. Wszystko to znajdziecie w opisie pod filmem. Dajcie proszę znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione kremy, niekoniecznie proteinowe. Dzięki za uwagę. Na razie.